PocketBook InkPad X to największy jak dotąd czytnik tego producenta. Wymiary urządzenia pozwalają nam na swobodne czytanie magazynów, czasopism i raportów. Na długiej liście obsługiwanych przez ten model plików znalazł się także format PDF, który postaram się szczegółowo przedstawić w dzisiejszym filmiku. PocketBook InkPad X radzi sobie szybko i sprawnie z plikami PDF o mniejszej wadze i przyzwoicie z tymi o większej. Strony możemy zmieniać zarówno używając do tego dotykowego ekranu, jak i klawiszy fizycznych umieszczonych u dołu urządzenia. Podczas czytania możemy także swobodnie powiększać i zmniejszać wielkość strony, na której się znajdujemy. Po kliknięciu na środek ekranu wyświetlą nam się dodatkowe opcje. W ustawieniach znajdziemy 4 tryby dopasowania wyświetlanego pliku. Możemy dopasować treść na szerokość, wyświetlić całą stronę na ekranie, podzielić nasz plik na dwie kolumny, a także skorzystać z trybu Reflow pozwalającego na automatyczne dopasowanie tekstu do rozmiaru strony, tak jak możemy to robić czytając e-booki w formacie MOBI czy EPUB. Następnie w ustawieniach znajdziemy możliwość przycinania marginesów pliku automatycznie bądź ręcznie. Ostatnia opcja o nazwie ekran pozwala nam wybrać wyświetlane przy czytaniu informacje. Następnie w pasku narzędzi znajdziemy możliwość wybrania obrotu naszego pliku. Możemy też skorzystać z trybu automatycznego, ponieważ PocketBook posiada akcelerometr pozwalający na dopasowanie się orientacji tekstu w zależności od położenia czytnika. Kolejną przydatną funkcją jest możliwość robienia notatek w pliku PDF. Po wybraniu tej opcji wyświetli nam się podpowiedź wyjaśniająca sposób użytkowania każdego z narzędzi. Marker odpowiada za zakreślanie tekstu po najechaniu na niego palcem. Aparat pozwala na zapisanie części strony jako osobny obraz. Ołówek pozwala nam na swobodne kreślenie linii różnej grubości. Możemy również nadpisać na nasze notatki kolejne. Gumka pozwoli nam na usunięcie zarówno śladów od markera, jak i ołówka. Wszystkie notatki stworzone przez nas będą zapisane w konspekcie książki. U dołu ekranu znajdziemy także słownik. Po kliknięciu na pojedynczy wyraz w pliku zostanie wyświetlone nam jego tłumaczenie. Każde tłumaczenie możemy edytować, a także istnieje możliwość zmiany języka na inny dostępny na liście. Na koniec w pasku narzędzi znajdziemy także funkcję czytania pliku na głos przez wybrany przez nas syntezator mowy. Podsumowując, PocketBook InkPad X to bardzo przyzwoity czytnik do czytania PDF-ów. Całkiem dobrze radzi sobie z szybkością obsługi tych plików, a parę dodatkowych opcji dostępnych na pasku narzędzi zdecydowanie działa na plus tego modelu. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.